Siemaneczko. Dzisiaj sobie otwieramy paczki osiemdziesiąt cztery plus. Pierwsza paczka. No. De David, Davis, o ile się nie pomyliłem. Następna. O Boże. Sprzedaję. U, ale ładna karta, uwaga, kto to? To ten, o właśnie, Fred, właśnie, Fred. No to zachowuję wszystko. Następny. Nie, kto to? Benzema? Benzema! O kurde! Widzieliście sami, jest Karim Benzema, nasz nowy zawodnik. Przyda się mi, bo ogólnie ja robię skład Realu Madryt teraz. Ogólnie, a więc jest idealnie. Uwaga, kto to teraz będzie? Znowu Real Madryt! Dziękuję! Dziękuję! Będzie do mojego składu. Anglia, Manchester City, Foden. Uwaga. Real Madryt, proszę. Al Nassr, aj. Ja w ogóle teraz mam ubraną koszulkę Al Nassr, ale wy tego nie widzicie. Dobra. Dawać mi Real Madryt. Dobra, już myślałem, że będzie Eden Hazard. Dobra, następny. Dawać. Intermedional, Barele. Dobra. O, Toty! O kurde, Toty! Ja! Karty Toty. Ka- znaczy karta Toty. Nie wiem, czy to jest jakaś dobra karta, ale mi się wydaje, że chyba to jest dobra karta. O kurde, co ja zrobiłem? Sprzedałem kartę Toty, dobra, nieważne. Nie. Dawajcie mi Real Madryt, panowie. Real Madryt. Dobra, co my tu mamy? Argentyna i Atletico Madryt, De Paul. De Paul, dobrze. Uwaga, Włochy, Roma, Pellegrini, o ile dobrze przeczytałem. O, kto to? No, Ronaldo! Ja pier papier, Ronaldo! Ja! Ronaldo nam się trafił! Ja pierdykam. Ole jestem, ej, jestem zadowolony. Ronaldo nam się trafił. Dobra, dawać mi Real Madryt. Marsolia. Klaus. Klausa nie potrzebuję. Dobra, dawaj Real Madryt, dawaj. A, gówno.
Dobra. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Dawaj Real Madrid. Liverpool Nunes. Aj. Znaczy ja składu nie będę robił na odcinku, ale zrobię poza odcinkiem. Mm, nuda. No dawajcie mi ten Real Madryt. Ja tu potrzebuję Real Madryt, a nie jakieś kurne takie kluby. O, e co? Pedri! Ej, jeszcze taka zła karta. Bardzo ładna, ale sobie zachowam, bo ze względu, że jest ładna. Dobra, to to już sprzedaję, to mi się... To jest taka... O Boże, pomi, pomi. O, Bono, Bono, czekaj, to, czekaj, to jest najlepszy bramkarz na całym świecie, zachowuję go. Dobra, uwaga, z Ligi Mistrzów nie gadać, że ten... A, już myślałem, że będzie Ibra, Simowicz, Belgia, dobry... Aj, aj, aj. Ale to pokazał się Vinicius. Dobra, nieważne. Nie wiem, sprzedajemy, sprzedajemy. Pomi, pomi. Też zaraz Roma. Dobra, dawaj mi Real Madryt, Real Madryt. Juventus, Bremer. Kurde, zachować czy nie? Dobra. Dobra, Real Madryt, dawaj, dawaj. Ajajaj. A po co ja kliknąłem zachowaj Japonia? A, to będzie gówno. Kubo. Kubo, what the f... Dobra, dawać mi tu Real Madryt. Bayern Monachium, Smu... Sommer. O właśnie, Sommer. No. Dobra. Niemcy, Borussia Dortmund, Huller? Nie, Reus. Sorki. Myślałem, że Huller. dwieście paczek. Uuu, otworzyłem już dwieście paczek. Znaczy nie, że teraz, tylko... Czekaj, ile to już się nagrywa? pięć minut, dobra. Let's go. Pomiń. Dawaj mi. Poszuki. Pogba! Paul Pogba! Ale i tak na razie robię kurka wodna. No. Pierdzielę pieprzone reklamy.
Czy jesteś gotowy na przygodę swojego życia?
Dobra, krzyżyk, krzyżyk. Ja chcę wyjść z tego. Kur... Głupi telefon mi się przewraca. Dobra, paczki. Pyk, osiemdziesiąt cztery plus. Kupujemy. No to nam się trafi. Okej.
Czekaj, a zobaczmy, czy paczka osiemdziesiąt trzy plus nam zwróci. Uwaga. Okej, gówno nam zwróciło. Sprzedaj. Wychodzimy, bierzemy paczkę osiemdziesiąt cztery plus. O! Dawaj, Gullit, Gullita. Znaczy Hulita, czy jak on tam ma. Dobra, Hul... Argentina, Martinez. Lautaro Martinez. Dalej Hiszpania, Barcelona, Pedri. Pedriego już mamy i to o wiele lepszego. Dobra. Nara.